Ostatni rzut okiem na nagrody, które zaraz będą wręczone.
Marku, z nagłośnieniem działamy jeszcze?
Super, super.
Ale to jeszcze parę minut i potrzebuję.
I nasi tutaj wspaniali wielkopolscy.
O, wspaniali to by mogli być, ale trochę im zabrakło nogi, ale odgryzą się, potrenują kolejny rok. Tak, muszę tutaj, o, tak do kamery powiem, że w Kościanie będzie spinning w tym roku, który, że tak powiem, zakładam ja z moim kolegą z teamu Łukaszem i zapraszamy wszystkich z całej okolicy i nie tylko, na tak szczególnie na treningi kolarskie, które będą się odbywały w weekend. Jak będzie brzydka pogoda, zapraszamy pod dach na rowery stacjonarne przy muzyce. Piękna sprawa. Zareklamowałem nasz biznes przy okazji.
A jeszcze króciutko podsumowanie dzisiejszego startu.
A dzisiejszy start, no.
Wyjątkowo ciężki, to wiemy.
Ciężko, ciężko i ciężko. Znaczy nie, powiem tak, podjazdy były ciężkie, bo później tempo spadało. No ja myślę, że całkiem inaczej wyścig by wyglądał, gdyby było tempo szybkie i na płaskim, i na podjazdach. A podjazdy były brane mocno, płaskie odcinki były bardzo wolne momentami, zresztą do 27 spadała prędkość. No ale nie było komu ciągnąć, wszyscy się oszczędzali, wszystko się rozegrało na ostatnim podjeździe. Kto miał nogę, żeby po taki podjazd wjechać, ten wjechał i wygrał. A kto nie miał, ten nie wygrał.
Nie wygrał.
<laughs> No, krótko.
<laughs> Proza kolarstwa.
Tak, no.
<laughs> No dziękujemy za wyczerpującą odpowiedź.